Jakbyś był kotem, to byś jeszcze ci 4 życia zostały. Bo koty... Ale uważaj, bo auto.
Dobra, chuj tam w dupę. Ja jestem Mexicano, ja idę sobie jak chcę. O. Zaraz się pierdolę o tą kurwa rur.
Znaki. <laughs>
No tu z piwem to już nie będę wchodził, kurwa, do sklepu, bo to kurwa już przypał będzie.
Nie, nie, to już tam się za ten, za zodiak się.
Nie, mnie znają, kurwa. Znają wszyscy. Tu, trochę mi się nogi plączą. Trzeba czas do domu powoli. Uj. Ale się cieszę się, że cię spotkałem. Nie, Mexicano tak, to Mexicano jest jeden.
A Krzyś...
A kobiet ma konom ile?
No, się, D.
7! Nie mogę pokazać. O, wasze zdrowie.
Dobra, to stajesz tutaj, a ja wejdę, co?